Co będziesz robił teraz po programie?
Co będę teraz robił? Na pewno muzyka, muzyka, muzyka. To, to, to jest, to jest, to jest to, po co przyszedłem do tego programu. Ja chciałem pokazać ludziom to, co we mnie najlepsze, czyli muzykę, teksty i, i, i moją osobowość, więc, więc wracając do domu od razu dzwonię do moich kochanych producentów muzycznych i pytam, pytam, co nowego w bidzikach tam szeleści. Mamy kilka zaległych spraw, teledysków do nagrania, także muzyka, muzyka, jeszcze raz muzyka, a oczywiście przed tym wszystkim rodzina. Musimy, musimy, musimy nadrobić ten czas, który straciliśmy, a potem Coco Jumbo i do przodu.